Tak nie może być, ja wiem to. To otwarta nadzieja, te nieprzemyślane akcje. Nie jeden dostał odsiadkę, czy to było tyle warte? Popatrz mu na oczy, zanim dostanie tam kratkę. Zgaszona nadzieja, a zostawił żonę Martę. W drodze do lepszego życia, ale w drugą stronę. Położy się na łóżku i stwierdzi, że to koniec. Zostawia za sobą te sprawy niedokończone. A miało być tak pięknie, w połowie dobry domek. Nie każdy myśli pozytywnie, też mi źle wróżyli. Teraz dobry chłopak, chociaż kilka plotek wymyślili. A w mych oczach czytasz, grzeczny i dobry studencik. Pieprzę te brednie i zostawiam w sobie mętlik. Otwieram dziennik, zapiszę kolejną kartkę. Te słowa w przyszłości będą wiele więcej warte. W rękawie chowam kartę, a po bokach cztery serca, cztery podejścia, wiele razy układany sześcian. Mówili, debeściak, dobry chłopiec warto. Podpisał umowę, a zawdzięczał dobrą kartą. Bo dziś bez znajomości jesteś nikim, taka prawda. Chcę w końcu wydać płytę i nieważne ile będzie warta.
Każdy ma nadzieję, której się trzyma, lecz stres pozwala na to, by czasem nie wytrzymać. Ale wciąż idziemy do przodu z pewnego powodu. Chcemy razem z nadzieją dojść do celu, mimo tego, że bez kontaktów jesteś nikim, a bez pieniędzy nie możesz spojrzeć w oczy bliskich. To przykre, a jednak prawdziwe nadzieja to złudne chwile. Nie tylko nią się kieruj, bo może się na tym skończyć, że wszystko stracisz. Więc rusz dupę, zamiast się w ściany gapić, czaisz? Bo z nadzieją zazwyczaj jest łatwiej, tak jak z wiarą w siebie, która nie ma zamiaru ciebie zostawić. Dlatego po prostu idź dalej do przodu z nadzieją, która jest wielka, ja też ją mam, jest dla mnie bezcenna. Wy też macie swoje marzenia, dążycie do ich spełnienia, przecież to oczywisty temat, może się kiedyś uda, taka nadzieja.
Yar's, Nemikey, sprawdź to. dwa tysiące dziewięć. Ta.